Krzysztof Gojdź krytycznie o operacji Julii von Stein. To nieporozumienie. Julia von Stein przeszła już kilka operacji plastycznych. Niedawno pomimo młodego wieku zdecydowała się na lifting twarzy. Była gwiazda Królowych Życia o operacji oraz okresie rekonwalescencji otwarcie opowiada w mediach społecznościowych. Krzysztof Gojdź krytycznie wypowiedział się na temat jej ostatniej operacji. To nieporozumienie, stwierdził stanowczo lekarz. Julia von Stein, influencerka i celebrytka, zaskoczyła swoich fanów decyzją o poddaniu się liftingowi twarzy w wieku zaledwie 29 lat. Cały proces, od operacji po okres rekonwalescencji, relacjonuje na swoim Instagramie. Ostatnio podzieliła się zdjęciem, pokazującym efekty zabiegu 8 dni po operacji. Przyznała, że jej twarz wciąż pokrywają siniaki, jednak nie zniechęca jej to do dalszego dzielenia się swoją historią. Krzysztof Gojdź krytycznie o operacji Julii von Stein. Tymczasem decyzja Julii wzbudziła kontrowersje w świecie medycyny estetycznej. Głos w tej sprawie zabrał Krzysztof Gojdź, znany lekarz medycyny estetycznej, który w rozmowie z mediami wyraził swoje zaniepokojenie rosnącą popularnością inwazyjnych zabiegów wśród młodych osób. Niestety, coraz młodsze osoby zaczynają swoją przygodę z medycyną estetyczną czy nawet chirurgią plastyczną. Chcą poprawiać bardzo często swoje naturalne piękno i młodość, zauważa Gojdź w rozmowie z Plotkiem. Według eksperta lifting twarzy w wieku 29 lat to zdecydowanie zbyt wcześnie na tak poważną operację. Lifting twarzy w wieku 20 paru lub 30 paru lat jest nieporozumieniem. W tym wieku nie ma co liftingować. Skóra twarzy jest naturalnie napięta, nie ma tak zwanych omiczków, obwisów skóry, chyba że powstały z utraty masy ciała. Lifting to jest już poważny zabieg, który można wykonać po 45-50 roku życia, tłumaczy lekarz. Lekarz gwiazd apeluje do kobiet. Krzysztof Gojdź podkreśla, że młodość i naturalna uroda to wartości, które warto pielęgnować, zamiast dążyć do ideałów kreowanych przez media społecznościowe.
Nie naśladujmy celebrytek z Instagrama i ich zdjęć z użyciem licznych filtrów. Cieszmy się młodością i swoją urodą, apeluje. Lifting twarzy to poważny zabieg chirurgiczny, który niesie za sobą ryzyko powikłań i wymaga długiego okresu rekonwalescencji. Eksperci podkreślają, że takie operacje powinny być wykonywane wyłącznie wtedy, gdy są rzeczywiście potrzebne, a nie w wyniku chwilowej mody czy presji społecznej. Czy decyzja Julii von Stein stanie się początkiem szerszej dyskusji na temat granic medycyny estetycznej? Jedno jest pewne, temat budzi emocje i skłania do refleksji nad tym, jak postrzegamy piękno i młodość w dzisiejszym